Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie na Poczytaj mi Marto i zapraszam do wysłuchania nowej książki. Aktualnie jestem w środkowej części przepięknej Szwecji nad jeziorem, gdzie słychać tylko śpiew ptaków, szum wiatru, wody i drept wielkich szwedzkich mrówek, których tutaj jest naprawdę bardzo dużo, a mrowiska są ogromne, naprawdę ogromne. Cieszę się, że w tych malowniczych okolicznościach przyrody mogę przeczytać dla Was bajkę. Zapraszam. Zakochany obłok. Krajowa Agencja Wydawnicza, Warszawa. Część pierwsza. Pod cyprysem usiadł derwisz. Wyciągnął z zapasa flet i dmucha. Z otworków, jakie ma każdy flet, zaczęły w powietrze wylatywać drzewa, tak jakby do tej pory rosły sobie spokojnie we flecie, we środku i dopiero gdy derwisz dmuchnął, to je stamtąd wydmuchał. Potem z otworków jęły lecieć góry, potem strumienie, za strumieniami drogi. Drzewa, góry, strumienie i drogi, jak wyleciały z fletu, co to w niego derwisz dmuchał, tak poleciały, poleciały aż na drugi koniec świata i spadły na pustynię, gdzie nie było ani drzew, ani gór, ani dróg, ani strumieni. Na tej pustyni góry siadły, drzewa się zakorzeniły, strumienie popłynęły i drogi wyciągnęły się jak długie. Ten kraj to był fleci kraj. Derwisz odsapnął chwilę, nabrał powietrza i dalej w swój flecik dmucha. Z otworka wyleciał w powietrze człowiek, a nos miał jak dziób, oczy jak gały i brodę jak miotła kominiarza. Fiknął w górze parę kozłów i spadł na ziemię tuż obok derwisza. Ten człowiek miał na imię Karasejfi, co znaczy czarny Sejfi, a jeśli wolicie, to po prostu czarniawiec.
Czarniawiec popatrzył w prawo, popatrzył w lewo, potem wsunął rękę do kieszeni derwisza, wyciągnął sakiewkę z pieniędzmi i w nogi. A derwisz za kamień wycelował i buch! W czarniawca. Kamień uderzył z tak wielką siłą, że czarniawiec Karasejfi jak piłka podskoczył do góry. Jak podskoczył, tak wyskoczył, aż frunął w powietrze. Jak wyfrunął, tak pofrunął. Leci, frunie, leci, frunie, aż na drugi koniec świata, do fleciego kraju. Tam spadł na szczyt góry, a właściwie na jabłkowitego konia, co stał na tej górze, a właściwie to prosto na siodło srebrnem nabijane. Karasejfi rozsiadł się w siodle jak dziedzic, patrzy dookoła. Z góry w dolinę schodziły stada owiec. To były jego owce. Na łące pasły się konie. Siwe, bułanki, kare, kasztany, a wszystkie grzywiaste jak lwy. To były jego konie. Doliną szły jedna za drugą karawany, a każdy wielbłąd objuczony przeróżnym bogactwem. Ten kawą, ten wonnościami, korzeniami, ten brokatem, ten kością słoniową. To były jego, czarniawca karawany. Na równinie, jak okiem sięgnąć, rosła bawełna, pszenica i żyto. To były jego pola. Co tu dużo gadać? Sejfi był najbogatszym człowiekiem w całym flecim kraju. Karasejfi na jabłkowitym koniu ze szczytu góry przygląda się okolicy. Wyłupiaste oczy aż błyszczą z chciwości, czarna broda, sztywna jak miotła, aż się trzęsie z uciechy. Zostawmy go, niechże się rozgląda, a sami wróćmy do derwisza. Siedzi sobie derwisz, jak siedział, pod smukłym cyprysem w swój flecik dmucha. Patrzeć, a tu z otworka leci w powietrze dziewczyna i powoli opada na ziemię, tuż obok derwisza. Piękna to dziewczyna, najpiękniejsza w świecie. Złote włosy rozpuszczone aż do pięt, liczka księżycowe, oczy niebieskie, a rzęsy tak długie, czarne jak pióreczka kosa.
Może miała lat piętnaście, może nie. A na imię Ajsza. Ajsza podeszła do derwisza, całuje go w rękę. Potem grzecznie przed nim stanęła i mówi. Rozkaż, co mam robić. Może jesteś głodny, to polewki nagotuję. Może jesteś śpiący, to posłanie uścielę. Derwisz uśmiechnął się i rzecze. Daj ci Boże zdrowie, dziewuszko. Jeść mi się nie chce i spać nie mam chęci. To mówiąc, pogłaskał Ajszę po ramieniu i dziewczyna jak piórko uleciała w powietrze. Wdzięcznie się w górze kołysze i frunie, frunie, aż na drugi koniec świata, do fleciego kraju. Tam się na dół opuściła i usiadła na gałęzi kwitnącej jabłoni. Czy kwiat jabłoni piękniejszy, czy piękniejsza Ajsza? Hmm. Dla mnie dziewczyna od kwiatów piękniejsza. Usiadła sobie na gałęzi wygodnie i poprzez kwiaty rozgląda się wkoło. Jabłoń rosła w ogrodzie. To był ogród Ajszy. Kwitły w nim róże białe, żółte, purpurowe, różowiutkie, morelowe, rozmaite. W tym ogrodzie tulipany jak liliowe dzbany, a goździki fryzowane wielkie jak donice. Ajsza zeszła z jabłoni, wzięła konewkę i podlewa kwiaty. Aż tu słychać ten tent. Przez furtkę przycwalował sam Karasejfi. Stanął, ale nie zsiada z konia, tylko przez płot woła. Ajsza! Hej ty, Ajsza! Ajsza postawiła konewkę i pyta. Czy to ty, Karasejfi? A on jej na to chropowatym głosem. Tak, to ja! Będę przyjeżdżał codziennie, dopóki mi nie sprzedasz ogrodu, a bodajby popiół urodził. Ajsza przemówiła tak słodko, że i ptaszek słodziej nie zaśpiewa. Nie sprzedam mojego ogrodu. Ani tobie, ani nikomu na świecie. Mówiłam ci o tym.
Szpicrutą, bogato zdobioną tnie Karasejfi przez płot i krzyczy. W tym kraju wszystko moje, moje, moje! Tylko ten ogród, a bodaj by popiół rodził. Sterczy pośród mego dobra, jak chwast, jak oset przeklęty. Ja go zniszczę, wyrwę sko... Nie dokończył. Jabłkowity kwiknął, wierzgnął, a czarniawiec ryms na ziemię. Co się stało? Zapytacie. Zaraz wam opowiem. Drogą szedł zajączek. Słyszał tę rozmowę, podbiegł i tak mocno ugryzł konia w lewą zadnią nogę, że koń z bólu kwiknął, wierzgnął, a czarniawiec ryms na ziemię. I już. Ale jeszcze coś wam powiem. Gdy się Karasejfi w piachu, w pyle grzebie, gdy tak krzyczy w niebogłosy z bólu i ze złości, zając w wielkim strachu dał drapaka w pole. Wtem wyfruwa z ogrodu gołąbeczek. Krąży nad czarniawcem, jakby szukał celu i, za przeproszeniem, tak pięknie utrafił, że przystroił czarniawcowi sam środek czoła. Och, rozzłościł się czarniawiec. Zapomniał o bólu i skoczył na nogi. Chwyta łuk i strzałę, mierzy do gołębia. Jak to Ajsza zobaczyła! W krzyk, a gołąbek frrr, poleciał. Karasejfi dosiadł konia i galop, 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 galop gołąbeczka goni. A niechaj pędzi, a niechaj goni. Wróćmy do derwisza. Siedzi sobie derwisz, jak siedział. O drzewo się oparł i we flecik dmucha. Aż tu z otworka biały obłok wyleciał w powietrze. Derwisz dmucha, dmucha, a obłoczek coraz wyżej, coraz dalej płynie po niebieskiej łące, jak baranek biały, gdy na halę wbiega. Tak, tak nasz biały obłok niósł się, niósł po niebie, aż na drugi koniec świata, do fleciego kraju. Skoro nadpłynął nad ten fleci kraj, na dół spojrzał, patrzy, a tu zając między zbożem wąsy sobie czyści. Ogromnie się podobało obłokowi, że tak zajączek pięknie wąsy sobie czyści i zaśmiał się biały obłoczek serdecznie, a szczerze.
Zając podniósł głowę, patrzy. Obłoczek się śmieje. Dlaczego się śmieje? <laughs> Z kogo się śmieje? Zajączek nie wiedział. Zresztą nie widział nigdy, jak się obłok śmieje, to też zdziwił się. Ale mu śmiejący obłoczek się podobał. Co tu opowiadać? Polubili się wzajemnie obłoczek i zając. Gwarzą sobie, gwarzą. Jedzie Kara Sejfi. Konia osadził na wzgórzu i wypatruje gołębia, co go tak szpetnie ustroił. Wypatruje, wypatruje, aż wypatrzył. W tejże chwili obłok na niebie podszedł do gołębia, spojrzał w dół, spochmurniał i namarszczył brwi. Kara Sejfi łuk napiął i mierzy w gołąbka. Wtedy obłok spłynął prosto na czarniawca i zaczął go sobą omotywać. Kara Sejfi zbaraniał. Cały w obłok zawinięty, ruszyć się nie może, sam siebie nie widzi. Zimno w nosie kręci. A psik! A psik! A psik! A psik! Gołąbeczek poleciał. Nie czekał. Biały obłok ucieszony, że gołąbek uciekł, puścił czarniawca, uniósł się w górę i po niebie płynie. Płynie, płynie, wolniusieńko. Płynie nad górami, aż nadpłynął nad ogródek, gdzie mieszkała Ajsza. Właśnie odpoczywa po pracy. Leży na ziemi między tulipanami i patrzy w niebo. Przy jej prawym boku przycupnął zajączek. Na lewym ramieniu siedzi gołąbeczek. W niebieskie oczy Ajszy zagląda słońce, jej włosy błyszczą jak złoto. Jedną ręką pieści długie uszy zajączka, drugą gołąbeczka głaszcze. Właśnie w tej chwili obłok płynął nad ogrodem. Na krótko cień padł na ziemię i ogród znowu był w słońcu. Lecz co to? Cień odpłynął ze wschodu na zachód. Teraz z zachodu przypływa? Hmm. Jak się domyślacie, biały obłok zobaczył Ajszę. Obejrzał się i zawrócił. <laughs> Ajsza przygląda się obłokowi. Zając spojrzał w górę. Poznał przyjaciela.
Gołąbeczek spojrzał w górę, zatrzepotał leciuteńko skrzydełkami, raduje się patrząc na znajomy obłok. Lecz biały obłok nie widzi gołębia, nie widzi zająca. Zapatrzył się na dziewczynę. Bo czy człowiek, czy zwierzę, czy obłok, kto raz Ajszę zobaczył, ten już na świecie nie dostrzegał niczego. Ach! Westchnął głęboko obłok, a potem znowu powiedział. Ach! Ajsza przesłała mu całusa. Gdy całus dotknął obłoku, ten zmieszał się, zawstydził, zczerwieniał, lecz się wkrótce opamiętał i zmienił wielką, bielusieńką różę. Jak niebo niebem, nad jego błękitnym atlasie jeszcze nigdy nie tkwiła taka prześliczna wielka biała róża. Ajsza przygląda się róży, nadziwić się nie może. Jaka piękna. Biały obłok poruszył się, rozpłynął, znów zebrał w sobie i stał się niby wielkie serce. Jak niebo niebem, w jego szerokiej piersi nigdy jeszcze nie biło serce, które tak kochało. Ajsza uśmiechnęła się słodko. Obłok się zakołysał i znów stał się sobą, to znaczy obłokiem. Co tu dużo mówić. Od tej chwili gdzie Ajsza, tam i obłok. Idzie Ajsza do ogrodu grzędy kopać, zajączek u boku, gołąb na ramieniu, a na niebie biały obłok asystuje. Gdy zobaczy, że dziewczyna pot ociera z czoła, oczy zasłania i na słońce patrzy, już biały obłok na słoneczko wpływa. Cały ogród w cieniu. Gdy Ajsza odpocznie, o kwiatach pomyśli. Hmm, dobrze w cieniu siedzieć, ale kwiatkom trzeba słońca. Już biały obłok niczym parasolka. Cały ogród w słońcu, tylko Ajsza w cieniu. Pewnej nocy młoda Ajsza siedziała przed domem w ogrodzie, nad brzegiem basenu. Na ramieniu gołąb, u nóg jej drzemał zajączek. W górze gwiazdy, księżyc jak sierp i biały obłok wtulony w kąt nieba.
Ajsza przygląda się ich odbiciu w wodzie. Woda w basenie była czysta i gładka jak lustro, lecz księżyc i gwiazdy odbijały się w niej jakby przygaszone. Ajsza spojrzała w niebo i tam księżyc i gwiazdy jakby czymś przyćmione. Hmm, dlaczego tak? Myśli dziewczyna. Cóż im się stało? Dlaczego nie świecą jasno? Biały obłok jak zwykle odgadł, o czym Ajsza myśli, i z nieba zawołał. Przykurzyły się. Poczekaj, zaraz je wypucuję. Natychmiast stał się taki, jak ogromna ścierka. Opadł z nieba, zanurzył się w basenie, namoczył się, namoczył, na niebo wypłynął i do roboty. Wyszorował pięknie księżyc. Potem wszystkie gwiazdy wypucował, wyglancował. Świecą, jak się patrzy. Odkąd miesiąc miesiącem, a gwiazdy gwiazdami, jeszcze nigdy nie były tak jasne, tak piękne. Ajsza ucieszyła się bardzo. Bóg zapłać, obłoczku. Bardzo cię lubię, mój obłoczku biały. Ślicznie dziękowała. Zbliżała się północ. Ajsza była senna. Wstała i poszła do domu. Obłok z nieboskłonu spłynął do ogrodu i zatrzymał się w progu przed domeczkiem Ajszy. Dziewczę do snu układa. Wtedy obłok stał się niczym sas i pod oknem sypialni tak dziewczynie nuci. Śpij, najcudniejsze kochanie, z kwitnących ogrodów niosę tobie spanie. W niebieskich oczętach listeczki zielone, zielone. Śpij, najcudniejsze kochanie, śpij, otulone, zaśnij otulone. Luli, luli, śpij. Gdy tak obłok stoi u Ajszy okienka, gdy nuci, jak co noc, piosenkę, kołysankę, na palcach, po kryjomu wchodzi do ogrodu Karasejfi.
W ręku ma wielki nóż. Popatrzył na prawo, popatrzył na lewo. Człowiek, gdy zamyśla coś złego, tak właśnie patrzy. Na prawo, na lewo, na prawo, na lewo, jak Karasejfi. I dalej kwiaty ścinać. A każdy kwiat, róża, tulipan czy goździk, gdy padał na ziemię, to wzdychał. Ach, ach. Kwiatki, jak to kwiatki. Głos miały cieniutki, więc nikt nie dosłyszał ich smutnego jęku. Tnie Karasejfi, tnie, aż trafił na oset. Ziele przemówiło. Miej litość, nie ścinaj. Może kiedyś wyrządzę ci przysługę. Czarniawiec nie ściął ostu. Ale nie dlatego, że się ulitował. <laughs> O, nie, nie. Nie ściął ziela, bo pomyślał, że się kiedyś przyda. Tymczasem obłok Saz ukołysał prześliczną dziewczynkę. Widząc, że śpi twardo, znowu stał się obłokiem i wpłynął na niebo. Rozejrzał się po niebie, po ziemi, czy wszystko w porządku, i zamyślał znów opuścić się na dół, by czuwać nad Ajszą. Dookoła, dookolusieńka wszystko śpi. Góry, kamienie, zwierzęta i ptaki. Każdy robak śpi, jak zaklęty. Obłok też ziewnął. Ach, spać mu się zachciało. Jeszcze raz spojrzał w ogród. Cóż widzi? Czarniawiec z nożem w ręku kwiat za kwiatem ścina. Obłok aż pokraśniał z gniewu. O ty łotrze! Wrzasnął, zrobił się jak, jak, jak ręka i chwycił za księżyc, co sierpem na niebie świecił. Chwycił mocno, skoczył na ziemię, wbił ostrze księżyca najpierw w szarawy, a potem dobrał się do skóry czarniawca. Karasejfi zgłupiał zupełnie. I wy byście zgłupieli, gdyby wam się przytrafiło coś takiego. Uff. Obrócił się Karasejfi, chce stanąć do walki z księżycem sierpem i obłokiem ręką. Zamachał się nożem, ciął w sierp księżycowy, ale nóż się rozprysnął jak szkło. Obłok puścił sierp i wzniósł się do góry. Gdy księżyc tak samotwór bije, obłok z nieba gwiazdy zrywa i ciska w czarniawca.
Któż by się oparł temu atakowi? Z dołu księżyc sierp, z góry gwiazdy kule. Kara Sejfi wziął nogi za pas i zmyka. O świcie wyszła Ajsza do ogrodu. Zobaczyła ścięte kwiaty. Gorzko zapłakała. Zapłakała, lecz czasu nie chciała tracić na próżne lamenty, tylko kwiaty zbiera i kładzie do wody, do dzbana. Wreszcie łzy otarła, idzie z motyką na grządki. Gdy je tak czyści, gdy je tak piele, napotkała oset, który się wśród kwiatów rozsiał i napuszył. Więc rzecze. Trudna rada, oście. Nie ma dla ciebie miejsca w moim ogródeczku. Idź precz, z dobra woli, albo cię wykopię i za, bło- za płot wyrzucę. Na to oset. Z dobra woli nigdzie się nie ruszę. Jak potrafisz, to mnie wyrwij. Ajszy nie rozgniewała ta harda odpowiedź. Chwast podkopała motyką, ujęła za korzenie i wyrzuciła za płot. Koniec. Koniec części pierwszej. Jeżeli jesteście ciekawi, co było, wydarzyło się dalej, zapraszam do wysłuchania drugiej części. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i ślę moc buziaków z nad przepięknego jeziora ze Szwecji. Cześć!